Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w odcinku, w którym będziemy przygotowywać pyszne, zdrowe pralinki z masła orzechowego. Są po prostu tak dobre, że jedzenie takich zdrowych słodyczy sprawia, że w ogóle nie potrzebujemy tych ze sklepu, tych, które mają pełno chemicznych substancji, które nie wpływają pozytywnie na zdrowie. Te pralinki, które przygotujemy, opowiem Wam nawet, dlaczego mogą wspomagać redukcję tkanki tłuszczowej. Są bardzo proste w przygotowaniu, potrzebujemy tylko trzech składników. Przygotowanie w ogóle jest banalnie proste, wykona je nawet każda osoba, która nie potrafi gotować, która nie ma zdolności, umiejętności i co najważniejsze, zajmuje niecałe pięć minut. Reszta to jest chłodzenie w zamrażarce, do którego nie potrzebujemy naszego w ogóle udziału. Ale kochani, najpierw uwaga, konkurs. Do wygrania bon na zakupy w moim sklepie, e-booki, programy treningowe. Co zrobić, żeby wygrać? Zasubskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, który powiadomi Cię o tym, że pojawił się filmik na kanale i napisz komentarz jako pierwsza osoba. Ok, co potrzebujemy przygotować? Potrzebujemy olej kokosowy nierafinowany, masło orzechowe i tutaj może, mogą być orzechy arachidowe, ale też fajnie się sprawdzą na przykład masło z migdałów lub masło z orzechów nerkowca i substancja słodząca. Może to być na przykład erytrytol. Dlaczego te mm, pralinki są dużo lepsze od sklepowych? Chociażby dlatego, że zawierają olej kokosowy nierafinowany, są przygotowane z produktów, które są nieprzetworzone. I tutaj olej kokosowy nierafinowany, warto go użyć, dlatego że nierafinowany kokos daje taki fajny posmak yy, i całe te pralinki przepłyną taką, wiecie, taką kokos, takim kokosowym smaczkiem, jest to fajnie wyczuwalne, to od względów smakowych będzie bardzo fajne, natomiast od względów zdrowotnych olej kokosowy zawiera olej M C T, który wspomaga redukcję tkanki tłuszczowej chociażby i fajnie jest używać takich właśnie produktów, którymi możemy się wspomóc, zamiast degradować naszą gospodarkę węglowodanowo-cukrową, tak jak robimy to tradycyjnymi słodyczami ze sklepu. Ponieważ są na maksa chemiczne, wybijają poziom glukozy we krwi, poziom cukru i to działa niekorzystnie. To sprawia, że chcemy jeść więcej, więcej, więcej tych słodyczy, łatwiej jest podjadać i trudniej jest zredukować przez to tkankę tłuszczową. Natomiast kiedy użyjemy takich kokosowych, pysznych pralinek, one sycą na długie godziny, słuchajcie. Jedna pralinka ma sto, około sto kalorii, to też w zależności od tego, jak dużą tą pralinkę zrobicie, to wszystko Wam zaraz dokładnie powiem. Natomiast takie jak ja przygotowałam, jedna pralinka ma sto kalorii, ale to jest tak, że jemy ją i jesteśmy ją tak naprawdę najedzeni. Jest ona bardzo sycąca. Ponadto warto użyć masło z orzechów nerkowca lub też z migdałów, które zawierają dużo witaminy E. Witamina E jest, jest witaminą młodości i to jest właśnie sekret tego, ta zdrowa dieta pełna witamin, pełna minerałów, pełna odpowiednich składników, to jest właśnie sekret tego, Że nie tylko możemy łatwo reduka- redukować tkankę tłuszczową, ale też dobrze się przy tym czujemy, świetnie wyglądamy, nasza cera jest w super kondycji, włosy są bujne, jest ich dużo, nie łamią się. Te wszystkie składniki właśnie wpływają na to, te takie drobne elementy składają się na dużą całość i właśnie takie diety układam moim podopiecznym. Zwracam uwagę na to, żeby nie tylko były one smaczne, pyszne i sycące, co jest mega ważne, co jest kluczowe, żebyśmy trzymali się naszego jadłospisu, ale też żeby działały korzystnie na organizm. Żeby dzięki tej diecie, żebyśmy miały dużo energii, żebyśmy super się czuły, żebyśmy świetnie wyglądały, żeby nasza cera była promienna, żeby nasze włosy były e, pięknie odżywione. To właśnie odróżnia e, moje jadłospisy od tych jadłospisów diet proponowanych często w internecie, że one zakładają tylko, że, że człowiek, który się stosuje, ma tylko schudnąć, nieważne jakim kosztem. A później i tak ma efekt jojo, dlatego że takich restrykcyjnych diet nie da się stosować przez długi czas. No i właśnie nie wspominając o rozwalonej gospodarce hormonalnej, o łamiących się włosach, łamiących się paznokciach, w ogóle no, te niekorzystne cechy, przez które wpływają na nasz organizm, kiedy stosujemy te restrykcyjne diety, są po prostu no, tego nie warte. Przechodzimy do przygotowania. Potrzebujemy użyć siedemdziesiąt pięć gram masła orzechowego, czterdzieści gram oleju kokosowego i sześćdziesiąt gram wody rozpuszczonej z erytrytolem bądź inną substancją słodzącą bez kalorii. Ja polecam erytrytol, dlatego że jest bezpieczny w stosowaniu, dlatego że nie podnosi poziomu cukru we krwi i dlatego że ma zero kalorii. Nie podbija w ogóle kaloryczności naszego dania, co też jest super, bo dzięki temu nasze danie ma szansę mieć mniej kalorii, a my mamy szansę wtedy więcej zjeść i być bardziej nasyconym. Wszystkie te składniki trzeba wymieszać w garnuszku ze sobą, pozostawić do ostudzenia, przełożyć je do foremek i, i włożyć do zamrażarki. To tak naprawdę wszystko. Ja przygotowując te pralinki, wkładam do każdej foremki dwadzieścia gram roztopionej mazi, którą zaraz sobie zrobimy i w ten sposób mam po prostu równe pralinki. Jak policzyć kalorie z takich pralinek? No bo to będzie, wiecie, wyjdzie nam około osiem czy dziewięć pralinek, już nie pamiętam, i to jest mała porcja. A może wy chcecie zrobić sobie dużą porcję, może chcecie zrobić na imprezę, może chcecie poczęstować kogoś, może chcecie to zrobić jako prezent urodzinowy, więc wtedy możemy sobie na przykład podwoić liczbę składników, ale ważne jest to, żeby to był stosunek dwa do jednego, czyli masła orzechowego dwa razy więcej w stosunku do oleju kokosowego. Żeby to wszystko policzyć w łatwy sposób, najbardziej przyda nam się do tego waga kuchenna. Ja swoją zakupiłam w Rossmannie, spełnia ona swoje podstawowe funkcje, czyli ważenie, nie musi mieć nie wiadomo czego. Wiem, że są różne wagi, które mają często jakieś tam dziwne funkcje i o to pytacie. Ja z tego w ogóle nie korzystam, wagi używam tylko i wyłącznie do ważenia i taka prosta, tania waga Z wymienianą tylko bateryjką w stu procentach spełnia swoje funkcje, nie potrzebujemy niczego więcej. Potrzebujemy do tego też aplikacji Fitatu, e, dzięki której możemy w łatwy sposób policzyć kaloryczność i obliczyć, ile jedna pralinka ma kalorii. Właściwie to ta aplikacja sama to robi, my tylko wbijamy składniki i też pokażę Wam, jak to zrobić w łatwy sposób. W przypadku, kiedy na przykład właśnie chciałobyście podwoić, potroić liczbę składników i wiedzieć, ile jecie. No dobrze, i teraz jak w łatwy sposób dzięki aplikacji Fitatu policzyć, ile kalorii ma taka jedna pralinka w momencie, kiedy chciałbyśmy na przykład zrobić sobie więcej takich pralinek. Jest to bardzo łatwe i trzeba to podzielić na dwa etapy. Etap numer jeden to musimy wpisać wszystkie składniki, których użyłyśmy do przygotowania tego dania, po to, żeby wyszło nam, ile całe to danie ma kalorii. Więc wpisujemy olej kokosowy, podaną ilość, którą uży-, której użyłyśmy, i masło orzechowe. Erytrytolu nie wpisujemy, bo ma zero kalorii, więc nie ma potrzeby. I tutaj wyszło nam, że ten cały przepis ma prawie osiemset kalorii. Drugi etap to musimy wbić naszą własną potrawę do Fitatu i zważyć całą tą potrawę po to, żeby policzyć, ile ma kalorii dana porcja, którą będziemy chciały zjeść. I tutaj na przykład w tym przypadku, w którym ja przygotowałam te pralinki, będzie to dwadzieścia gram. E, więc krok numer jeden, no to musimy zważyć wszystkie pralinki i mi wyszło, że wszystkie pralinki mają sto czterdzieści pięć gram. Bierzemy nowa potrawa w aplikacji Fitatu, nazywamy sobie ją jak chcemy. W tym przypadku ja sobie nazwałam czekoladki Naomi. Dobrze jest sobie wybrać jakąś nazwę, którą sobie po prostu zapamiętamy, bo ta potrawa już będzie z nami do końca życia w tej aplikacji. Kiedy będziemy robić jeszcze raz tą potrawę, no to już to po prostu sobie będziemy mieli. To, to już tam będzie w naszej bazie, którą sobie tworzymy. E, więc wpisujemy, że czekoladki Naomi mają sto czterdzieści pięć gram i przepisujemy to, tą, tą kaloryczność, która nam wyszła przed chwilą, że cały przepis ma około osiemset kalorii. E, przepisujemy białka, tłuszcze, węglowodany i zapisujemy. I to tak naprawdę tyle, dlatego że aplikacja już wszystko przeliczyła, więc krokiem numer trzy będzie tylko wpisanie, ile gram zjedliśmy, więc jeżeli to jest jedna pralinka, no to wpisujemy dwadzieścia gram i wyszło nam, że ma sto dziesięć kalorii. Jeżeli zjedliśmy dwie, no to czterdzieści gram, więc tak jak widzicie, jest to bardzo proste, jest to bajecznie proste, nie wymaga liczenia, e, wymaga tylko wpisania w aplikację konkretnej formuły. Także kochani, mam nadzieję, że pralinki będą dla Was smaczne, tak samo jak i dla mnie, e, że będziecie wiedzieli, że można naprawdę jeść słodycze i dobrze się czuć, świetnie wyglądać. E, jeszcze jedna rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć, to czy takie pralinki będą zbilansowanym posiłkiem, czy jest to podstawa. Te pralinki akurat składają się głównie z tłuszczy i żebyśmy mieli dużo energii, żebyśmy byli w pełni nasyceni, żebyśmy mieli napędzony metabolizm, no to powinniśmy te pralinki zjeść jako dodatek, bo są one też wysokokaloryczne, więc ja tutaj na przykład polecam dodać je do słodkiego posiłku Do owsianki na przykład komponujemy sobie taki posiłek pięćdziesiąt gram płatków ryżowych, jaglanych lub też ugotowany ryż z erytrytolem. Do tego można dodać truskawki, można wymieszać z odżywką białkową i obok położyć sobie jedną pralineczkę lub dwie jako taki miły, fajny dodatek. I taki posiłek sprawi, że będziemy w pełni nasyceni, będziemy mieli napędzony metabolizm i będziemy się zdrowo odżywiać, co wpłynie pozytywnie na cały organizm, na nasz wygląd, samopoczucie i redukcję tkanki tłuszczowej.